Dzień dobry, z tej strony Suchy. Jak wam smakowały dzisiejsze obiadki? Nie wiem, przekonamy się. Dzisiaj kolejna część i myślę, że następną misję podzielimy sobie na dwu, dwa odcinki, a więc zaczynamy. Dalej jesteśmy w naszej melinie. Nie będziemy sobie jakoś tutaj szybko wadzić. Bierzemy od razu się do roboty. Ten ma zero jedzenia, ten ma trzy, weźmiemy mu trzy, kolejne i dojdziemy sobie do misji. Widzicie tego tutaj koleżkę? Ten koleżka, na nim można trenować atak bohaterów naszych. Zbierzemy Stadleyowi jabłuszka. Zbieramy po prostu ekipę do Sherwood. Przyda nam się bardzo ten oto koleżka, bo będziemy mieli no, nieciekawą sprawę. Mianowicie nie będzie teraz aż tak prosto w Sherwood. Kogo wzięliśmy? Chodź, chodź. E, to jeszcze nam brakuje. O. Slypiechur. Dziwnie go nazwali. No ale zatem bierzemy misję Nottingham. I tutaj mamy co, kto jest Sherwood, kto nam się przyda. Znaczy, Boże, co ja mówię w Nottingham. Ale to pokrótce. Wchodzimy i rozpoczynamy naszą przygodę. No i tutaj mamy, że Robin powrócił z, z swojej krucjaty. Chciałby się spotkać z em, Marią. Zanim do tego dojdzie, scenariusz mamy ten sam, tylko że będziemy mogli wejść do zamku, ale zanim to <laughs> będzie, mamy bardzo utrudnioną sprawę, ponieważ mamy quest poboczny, można tak powiedzieć, który możemy zrobić teraz, ale weźmiemy sobie na przykład Robina,
Jaki on przystojny.
skradanie i spróbujemy ogłuszyć pierw strażnika. A nie udało się, ale bez problemu ich zabijamy.
O,
I idziemy porozmawiać z tą oto panią.
przystojny.
I ta kobieta opowiada nam, że szeryf skazał na śmierć jej syna czy kogoś, zaraz sprawdzę dokładnie. Dziecko, o, skazał na, na śmierć jej dziecko. A to dziecko znajduje się o tutaj, ono już nie żyje. Naszym zadaniem będzie zabicie wszystkich po drodze i dostarczenie tego syna tej pani, która ona nam da miły prezent, z tego co za chwilę zobaczymy. Bardzo on się nam przyda. Także musimy chwilę poczekać, bo tu idzie ekipa strażników. Ale powoli sobie Robina będziemy oszczędzać. Weźmiemy sobie piechura i piechurem tu zaczniemy szarżować. Ale za chwilę Robin wskroczy, wskro, wkroczy, może przepraszam, wkroczy do akcji. Wyciągamy Robina i walczymy. Oj, nie fajnie, nie fajnie.
Popamiętasz mnie.
Robin, schow się szybko. Kurde, nie, nie, nie. Nie fajna sytuacja, bo... No właśnie. E, możemy ogłuszyć kompana naszego. Ale zaraz go uleczymy. Więc się nie przejmujemy tym. Ważne, żeby wyczyścić i jak najmniej życia stracić. Bo nam się to strasznie może na nas zemścić. Dobijamy, kogo mamy dobyć, żeby nie sprawiali jakiegoś problemu. No i teraz piekarz zje sobie jedzenie, żeby zregenerować życie. No i ładnie, mamy prawie sto procent. Nasza poboczna misja, kobieta, znaczy, wraca tam, gdzie musi wrócić. I bierzemy, przede wszystkim zbieramy teraz.
Jeszcze ci pokażę, zobacz.
No nie, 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 nie.
Ale on nie żyje.
Dobra, szybko, szybko.
Wstać. Nie.
Ogłuszamy szybko.
Zobaczysz. A masz.
Żaden z ciebie mocarz.
Zajmujemy się najpierw tymi.
Oberwiesz.
Szybko, szybko. Dobra.
Nie.
Dobijamy. Bierzemy Stadleya, no i walczymy tutaj skromnie z nimi. A i Robina drasnęliśmy. Nie, nie, nieładnie. Musimy go teraz szybko leczyć.
Powinniśmy przede wszystkim wziąć na priorytet kusznika. On trochę zadaje nam... Trochę, sporo zadaje nam obrażeń. I bierzemy naszego krawca i uleczamy po prostu Robina.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
I zaraz
A masz!
będziemy... Schowiemy naszych... No, no właśnie, o tym mówiłem. Schowiemy naszą wesołą ekipę po prostu do chaty i spróbujemy Robinem tu szczyścić, co się da. Mamy mało strzał. No to bardzo duży minus. Się strasznie przyda. I krawca wyciągamy. Jak na razie krawiec z nami będzie chodził. Po prostu, żeby ich dobijać. Krawiec podejdzie trochę bliżej. Wstawiamy go do szopy. Hmm, jakby to, to rozwiązać. Żeby stracić, tu jest... On będzie pewnie łucznik, ale... Dobra, walczymy. Szybko ten odcineczek podzielimy na dwie serie. I ta s-, ogólnie, żeby to wyglądało jakoś w miarę przyzwoicie i niedługo. A więc bierze, bierzemy po prostu tego tipa, no i tutaj trzeba go uwolnić. I kolejny piekarz, znaczy piekarz, może tak, tak, piekarz musi wziąć to ciało po prostu i musimy zanieść do naszej miłej pani. No biegnij, że. Oj. On zaraz alarmuje. No właśnie.
A masz!
Już chciał alarmować.
To boli!
Przewracamy go i po prostu od razu ciachamy. Wchodzimy nim do szopy. Jak już mamy ciało, po prostu wracamy i czekamy aż... Gdzie ona jest? Ej, gdzie ta pani uciekła? Mamy tutaj naszą minimapkę. Gdzie ten? Idzie. Bardzo, bardzo powoli. Ale ta pani tu powinna być. Nie wiem, gdzie ona uciekła. Tu mamy jakiegoś kamienia. Po, podejrzewam, że odblokujemy... O, dobra. Wyszło. Nawet jej tu nie musiało być. Po prostu ta pani nam daje koniczynę.
Cóż daje ta koniczyna? Koniczyna po prostu wyrzucamy. Koniczyna po prostu, jeżeli nam bohater z...
O, pan przystojny.
umrze, no to spokojnie możemy go uleczyć, znaczy z... może zrobić że zmartwychwstanie. Ale dobra.
To nie Robin Hood.
Podchodzimy ekip... Ogólnie podchodzimy ekipą z szopy. Ile ich? Raz, dwa, trzy, cztery. A ty gdzie jesteś, ziomek? Padlej tu, tu, tu. Dobra, krawiec jest w szopie.
Jeśli to nie Robin
Stadleja będziemy oszczędzać. Wejdziemy sobie w szopę i weźmiemy... Dobra, będziemy ogłuszać, bo on ma jeszcze cztery jedzenia. A tutaj dodatkowo dostaniemy plus jeden. Ale to za chwilę wam
Kto tam idzie?
po powiem i pokażę. Dobra, ten, jest, ten już jest ogłuszony. I szybko, żwawo dobijamy ich.
Co łaska, moi drodzy panowie.
Zaraz wam wytłum... Nie, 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 zostaw, zostaw. Po prostu wam wytłumaczę co i jak. Tam mamy szczyszczone. Po prostu tutaj napiszę, że jest list gończy za nami i będą nas poszukiwać. Ale zanim to będzie,
Jeszcze zobaczy.
jest nagroda za nas wyznaczona pięćdziesiąt bodajże pensów, nie wiem, dolarów, nie wiem co to jest, ale mniejsza o to. Dobra, teraz podchodzimy naszą całą ekipką tutaj. I teraz się zacznie. Tutaj jest bodajże trzech łuczników. I ogólnie tu bardzo wesoła ekipa, ale płacimy.
Ostatnia rada.
No i ten kolega nam daje list. No właśnie, który się znajduje tutaj. I on już więcej nam nic nie powie. Będziemy musieli po prostu zeksplorować teren i znaleźć kolejnych dwóch. Albo bodajże jednego. Nie, jeden tu będzie, a drugi jest tutaj. Tu będzie pokazany później. Ale zanim do tego dojdziemy, bierzemy piechura, bo on ma najwięcej życia. A więc, jak widzimy, przydałoby się iść po nasze strzały.
Banda nierobów.
Tak, zrobimy szybko, polecimy po nie. O, widzicie, jest tutaj nasz koleżka, znajomy. Weźmiemy tylko cztery szybko strzały. Zajmiemy się koleżkami na murach.
Zasmakuj tego!
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
No, broni się, nie, nie, to jest strata czasu. Tak czy siak zginie.
Bandyta! Kto? Żegnaj. Wiejemy!
Nie, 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 niedobrze. Nie tędy, tędy, ej, ziomek, tędy.
Sierżancie, to chyba wróg.
Chodź tędy.
Banda nierobów.
Już, już mówi tutaj, że jest wróg, ale... No śmieciu. Nie uciekaj. Szybko załatwiamy ich. Czyścimy te mury. Na spokojnie.
Widziałem cię!
Żeby nas nie trafił żadną strzałą, bo się dla nas źle może później w końcowym rezultacie może się dla nas źle skończyć. Dobra, mury mamy wyczyszczone. Jak mówiłem, cofamy się tu. No, wiedziałem. Dobra. Nie, tędy kolego, tędy, tędy. Zawołuj już strażników.
Rozejrzeć się! Już!
Spróbujemy ich zerować normalnie.
Nie rusza się! Jeszcze Stać! A masz!
Ale chyba będzie misją fail.
Łucznicy za plecami! Ustawić się!
Ale zaraz sobie zrobimy save'a. Oj, oj, oj. Pierdykliśmy jakiegoś młodzika. Ale dobra. Teraz szybki save'ik. Zapiszemy sobie grę. Dobra, tu mamy misję. Ciało syna musimy... Dobra. Czyli jak na razie mamy dwie misje z, z głowy. Ale to nie koniec, bo mamy tutaj... Zaraz zobaczymy, jak zczyścimy miasto ogólnie.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Oj, oj, oj.
Nazwisko.
Tutaj ktoś się nam... I dobijamy szybko, żeby później nie wstali.
Moi drodzy panowie, co łaska.
Jak wyczyścimy ten teren tutaj, to myślę, że na ten czas zakończymy sobie odcineczek. Po prostu trochę to trwa. O, ładnie. Weźmiemy teraz naszego kolegę, który miał cztery strzały. Nie będziemy się pitolić, od razu zerujemy tych trzech łuczników. Ale za, zanim to zrobimy, weźmiemy sobie tą oto karteczkę. W tej karteczce pokazuje, że to jest rezydencja Marii. Oto ten zameczek. Ale zanim jeszcze to zrobimy, zanim tam dojdziemy w ogóle, rozprawimy się. Dostanie? Nie, nie dostanie. Weźmiemy Robinowi, oddamy, oddamy strzały. Po prostu klikając prawym przyciskiem myszy na to, co musimy wyrzucić.
Bierz... Robin to zbiera. A już widzę, że wesoła ekipa już tutaj przyszła. Chodź, śmieciu, chodź. Podchodzimy sobie i szybko zerujemy go. Dobra, ogłuszył go. Się plus tej, tego bohatera, chociaż uleczymy siebie sami. No dobra, ten jest uleczony. Przechodzimy na Robina i ogarniamy szybki temat. Robin gotowy. Szybko zabijamy. Damy radę? Zatrzyma się? Zatrzyma się. Dobra, trafiliśmy, chociaż nie łucznika. Dobra, Robin, uciekajże stąd. Weźmiemy kolegę, który ogłusza. Po, po prostu z przyczyny tej, że szybko sprzątnie nam ekipkę. No, i jeszcze dwóch zostało. Chociaż nie, nawet nie. No i szybko, wesoło ich dobijamy. Tutaj mamy kamienie, no zresztą no, później zobaczymy, jakiego kolejnego sprzymierza zrekrutujemy do naszej bandy. Ale zanim to zrobimy, to Robinem weźmiemy kaskę. Z Tadleyem nie musimy brać jabłek, bo mamy sześć. Więc podchodzimy normalnie naszą ekipą. A, tu jeszcze strażnik. Dobra, nie wchodźmy. Dobra, dlatego muzyka nam się... Właśnie to mi się podoba. Muzyka jest dynamicznie do kontrastu gry. Po prostu jest bardzo dynamiczna. Jeżeli wróg nas zauważy, to z automatu. No i ten kolega dał nam znowu ostatnią radę. No i tutaj mamy tipa. I tak, tutaj mamy jeszcze dwóch kolegów, których sobie zerujemy. Weźmiemy to, co nam jest przydatne. Co to, co nam da, dają? O, po prostu. Dobra, ten ogłuszony. Musimy tylko go powalić i...
I bez stresu. Aj, dobra. No. Mamy kulturalnie. Tu mamy kasę. Ale tu będzie stra... Nie, nie, chwila, chwila. Tu jest strażnik, który śpi. Weźmiemy sobie naszą siatkę. Weźmiemy jedno żarcie. I dam wam teraz tipa. Tutaj w tej strażnicy jest schowane pięćset monet na wierzchu, tutaj jak wejdziecie. Ale zbroni je rycerz, którego, no jak, jeżeli chcecie zaryzykować, możecie go zabić, ale czy ja wiem, czy wam się to przyda? No, może wam się przydać, ale no nie w, nie w tym momencie gry po prostu. pięćset monet to nie jest aż taka duża strata. Dobra, dalej zerujemy. Szyb, szybciutko musimy ich ogłuszyć tylko. No i tu jest frajer, widzicie? Tu jest ten frajer. Żeby się tylko nie zorientował, bo będziemy mieli po prostu trochę ciężko. Szybko dobijamy i za chwilę będziemy, dojdziemy, podejrzewam, serię dokończymy za chwilę. Jeszcze z trzy minuty materiału zrobimy. I będziemy już powoli dochodzić. No jeszcze sprzątniemy tylko tego. I tu już będzie grubsza jatka. A dlaczego to zaraz się dowiecie. A nie, pójdziemy sobie tędy. No tu jest kusznik bodajże.
Zdaje się, że coś
Zagwizdam. No.
Co za życie.
Podejdziemy sobie trochę bliżej i zerujemy sobie.
Całkiem nieźle.
Spróbujemy go ogłuszyć, chociaż będzie ciężko.
Całkiem nieźle. Roz!
O, jest! Dobra, ogłuszył go. Szybko podchodzimy, dobijamy, żeby nie wstał. Będzie bardzo ciężko go później zabić.
Drodzy panowie, co łaska.
No i dobrze. Zabijamy go i zaraz czy sprawdzamy, co jest w tym tipie.
To dla ciebie. Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska. Zabrakło ci szczęścia.
Zaraz no, dobijamy. No i Robin już wchodzi i czyta. Dobra, nasza wesoła ekipa, chodźcie tu wszyscy. No i w tym tipie jest, że, yy, że szef, jej szef zaprosił ją na kolację do zamku. I nam teraz pokazuje, to jest w tym zamku niby. I za niedługo dostaniemy kolejnego tipa. Ale zanim to nastąpi, ja jeszcze zapłacę tylko naszemu staremu znajomemu. I on da nam
Coś wam powiem.
jednego tipa, drugiego
Dziękuję. Coś wam powiem.
I ostatniego nam da teraz. Chwileczkę, bo mnie coś przyciło. Oj. Ale mam zwiechę. No i chyba na tym momencie materiał... Kurde, skończymy. Tak, kończymy na tym materiał. O nie, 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 dobra, dobra, odlagowało. Chociaż zrobimy sobie szybki, szybki zapis. Dobra. I on trzecim razem daje nam kolejną podpowiedź. No. I tak, w tej mamy, że kto to jest Lady, nasza Maria. I w tym tutaj mamy, że to jest okrutny człowiek, który jej każe. No i pokazuje, że o, trzeciego tipa, kolejnego, czwartego. Idziemy, zabieramy to co nasze. Ogólnie Marion, ale ja mówię Maria, że to jest. No i że żebrak utrzymuje, że mieszka tutaj szwagier szeryfa. Czyli ten taki pioneczek w różowym. Bardzo, ogólnie warto, warto płacić tym oto koleżkom, bo dają niezłe podpowiedzi. Dlaczego tutaj jest zamknięte? Ponieważ musimy wejść, iść tutaj, ale to już w następnym odcineczku. Teraz profilaktyczny save'ik. I tak, następna część wyjdzie oczywiście jutro. Z tej strony przemawiał do Was Suchy. Powodzenia. Szukajcie jak najwięcej przygody. Próbujcie, starajcie się też sami poprzechodzić. Powodzenia. Z tej strony Suchy. Nie zapomnijcie. Totalny exploring full zbieraka.